Siema, witajcie. Chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, żebyście zwrócili uwagę na ważny szczegół. My jesteśmy na ostatnim zakręcie historii. Od 89, kiedy banda aktorów z polskimi nazwiskami dokonała sprzedaży Polski na giełdach międzynarodowych, wszystko poszło na pysk. Ponad 90% gospodarki nie jest nasza. Nasza polska armia jest pod jurysdykcją izraelskiej, żydowskiej armii tak naprawdę. Nasze złoża naturalne. Czemu nikt nie mówi o złożach? Czemu nikt nie mówi, że przez parę lat banda kondonów udających inżynierów drałowała nam ziemię, sprawdzała wszystko, zrobiła mapy geodezyjne i wystawiła nas na giełdę międzynarodową? Mam papiery z ministerstwa, że pan Morawiecki nie jest obywatelem Polski. I nie chce mi się w ogóle gadać, kim jest pan Dudasz, kim jest pan Kalkstein, czyli pan Kaczyński, pan Ezekiel Goldberg, pan Wielki Mikke i ta banda kretynów z Konfederacji. Farbowanych lisów! Farbowanych lisów 10 lat temu utuczonych na ten moment. Mamy złoża większe od Norwegii i Kuwejtu. Jeżdżę za granicę do pracy, jeździłem, bo od roku czasu rzuciłem pracę za granicą, tu jest mój kraj. Nie wygonią mnie, nie przekupią. Każdy wie, Pakistańczyk, Senegalczyk, Norwegowie, wszyscy wiedzą, że stajemy się 50. stanem Izraela i że jesteśmy bogatsi od większości krajów. Mało tego, płacimy i sponsorujemy bazy amerykańskie na naszym terenie. Rozmawiałem z tymi pajacami nieraz, bo mam tarczę. Tarczę rakietową w Rędzikowie, która nas broni przed strasznym misiem z Rosji. Tylko że miś z Rosji na razie nie wyciąga pazurów po nas. Tylko żydowski pazur dłubie nam w plecach, w wątrobie i w głowach. I prawda jest taka, że pamiętajcie, nie możemy się kłócić. Partie PiS, PO, sranie w banie od 30 lat, komedie, gender, LGBT, narodowościowcy, Antifa, chuje, muje. Nie możemy tego kupywać.
Brawo!
Nie możemy tego kupywać, panowie. Nie ma żadnych partii. Pamiętajcie, podczas II wojny napadło nas dwóch okupantów. Pokłócili się. Jeden został. I dalej tu siedzi. I też pamiętajcie, że zimna wojna to był pic. Że wschód z zachodem udawali wojnę. Dzielili świat, a tak naprawdę po cichu koszerne łapki liczyły pieniążki i czekały na moment. Proponuję komuś przeczytać Talmud. To nie jest Tora, to nie jest księga Semitów. To jest księga właśnie chazarskich Żydów Aszkenazi, którzy właśnie przejmują nam kraj. I chciałbym Państwu jeszcze powiedzieć, że w Magdalence stały żydowskie świeczniki na stołach i ci panowie nie byli Polakami.
Pan Soros sobie przyjechał z jakimś młodym ekonomem, panem Sachsem, i 24 godziny napisali na kolanie program prywatyzacji, nie reprywatyzacji. Zniszczyli wszystkie nasze firmy i dalej handlują naszymi złożami. Mało tego, my tym bydlakom, najemnikom, oni sami mi powiedzieli tu nieraz: we are mercenaries, we are not American soldiers. To są zwykli najemnicy. Część z nich mi powiedziała, że mieli wybór do więzienia w Ameryce albo do Polski na kolonizację. Czy ktoś kiedyś powiedział w telewizji, że jesteśmy Republiką Polski? Commonwealth of Poland to jest Rzeczpospolita. A czemu na moim dowodzie osobistym pisze Republic of Poland? Jesteśmy Bantustanem. Wyprzedanym za grosze jak kraj afrykański w latach 60. O czym mówi wspaniały Polak, moim zdaniem, pan Witold Kieżun. I wspomina o tym nieraz w swoich plebiscytach i w książce Patologia Transformacji. Pierdolimy o bzdurach, pierdolimy o farmazonach, a tu banda bydlaków, przebierańców z Ukrainy, banderowców, współrodaków pana Arona Feigenbauma, czyli pana Dudasza i te nasze piękne i te wspaniałe izraelskie wojska, bo przecież jesteśmy narodem już, jesteśmy krajem dwóch narodów. Kto to w ogóle mi powiedział, dlaczego połączono nasz ZUS, KRUS i inne administracje z jakimś Izraelem? Co ten kraj ma wspólnego z Polską? Czemu ja mam zapierdzielać na emeryturę frajerowi z Bliskiego Wschodu, który nie mówi po polsku? Czemu pan Machawicki alias Pinokio Morawiecki wystawił jakieś śmieszne prawo, że jeżeli Pejsaty powie, że tutaj miał babcię 1000 lat temu, dostaje paszport bez polskiego języka? Bo w Tel Awiwie handlują naszym obywatelstwem jak bułkami. A kartę pobytu w Polsce można kupić na ukraińskim OLX-ie. I nie łykajcie tematu, że nas jest 30 parę milionów w Polsce. Nie ma, wątpię, czy 30. A 3 miliony Ukraińców głosowało na Andrzeja Dudasza w drugiej turze. I to są fakty, o których trzeba gadać. I pamiętajcie, jesteśmy na ostatnim zakręcie. Nie mamy armii, wypompowali nam mózg. Anglia pierwsza nas przyjęła do Unii. Co zrobili? Lekarze, naukowcy, strategzy wyciągnęli nam, zrobili nam Katyń w białych rękawiczkach. I my, to nie są żarty, proszę Państwa, i niech każdy pamięta, że to nie, że my jesteśmy narodem, bo Huzaria była dawno temu, proszę Państwa. I bitwa pod Grunwaldem była też dawno temu. Potem były rozbiory, okupacje i jakiś tam mały przebłysk, bitwa warszawska, która znowu została zmarnowana i zablokowana przez żydowskie diaspory. Bo nie pozwolono nam pójść na Moskwę, wstrzymano nam dostawę broni i zrobiono na nas nacisk.
I w żydowskim Talmudzie, w chazarskim Talmudzie, bo to nie są Semici. Jeżeli ktoś mi powie, że oni są Semitami, króciutko, to nie jest starożytny naród, który wyznaje Torę, pochodzi od Sema. Niech mi Duda coś powie po aramejsku, po hebrajsku, jak on po angielsku ledwo mówić nie umie. I specjalnie tak mówi, żebyśmy wyszli na idiotów przed całym światem, bo to jest aktor. Także, kochani, pamiętajcie, nikt tego za nas nie zrobi. To nie są lata 90., jak pamiętam kiedyś u nas w Słupsku kibic Przemek Czaja dostał od postkomunistycznego policjanta w głowę, został zamordowany. 3 dni, ja byłem tam. 3 dni latały radiowozy. Policja, prewencja z całej Polski nie mogła ogarnąć wkurwionego narodu.